Pokój i dobro, kochani. Dziś jest poniedziałek, 16 czerwca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Być może, kochani, dzisiejsza Ewangelia dla niektórych z nas będzie ogromnym problemem, dlatego że Jezus mówi, jeśli ktoś uderzy cię w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Jezus mówi, że to prawo, oko za oko, ząb za ząb, właściwie nie jest prawem, które chrześcijanin powinien stosować. Już mówię, o co chodzi. Otóż w Księdze Wyjścia prawo, które właściwie było takim bardzo dowolnym wcześniej, zostało usystematyzowane. Wcześniej, jeżeli ktoś na przykład wybił ci zęba, to mogłeś w sposób dowolny go potraktować i czasem mogłoby się zdarzyć, że twoja zemsta byłaby nieproporcjonalna do krzywdy, którą ktoś ci zadał. A więc, kochani, prawo regulowało. Jeżeli ktoś na przykład wybił ci zęba, to mogłeś zrobić mu dokładnie to samo i nic więcej. Natomiast w Nowym Testamencie uczeń Pana Jezusa powinien położyć kres złu bez stosowania prawa odwetu. To zupełnie tak jak Pan Jezus, dla którego prawo zemsty było zupełnie obce. A celem tego wszystkiego jest to, aby dążyć do nawrócenia bliźniego, aby poprzez swoją postawę, poprzez nawet cenę rezygnacji ze swoich słusznych praw dać do zrozumienia drugiemu człowiekowi, że powinien się nawrócić, że droga, którą idzie, jest drogą niewłaściwą. A więc, kochani, powinniśmy zwalczać zło siłą dobra. I nie jest chrześcijańskim powiedzenie, że cel uświęca środki, dlatego że środki powinny być również dobre, tak samo jak dobry jest cel. Pamiętam, kochani, taki wykład mojego profesora z biologii, ojca Lucjana Modrzejewskiego, który uczył nas w niższym seminarium w Niepokalanowie. Pewną lekcję poświęcił na temat zachowania piesków. Bardzo interesujący wykład i mówił o takiej jednej sytuacji. Wyobraźcie sobie, że taki mały piesek może zmusić wielkiego psa do tego, że ten nie okaże mu swojej agresji. Robi to w taki sposób, że kiedy ten wielki pies dobiega do tego małego, to ten odsłania swoją krtań, swoją, wiecie, tętnicę, tak jakby chciał powiedzieć, słuchaj, jeżeli jesteś taki chamski, to możesz mi tutaj po prostu zrobić krzywdę. Natomiast ja jestem bezbronny, nie bądź taki zły. I wtedy ten wielki pies po prostu odstępuje i odchodzi. Takie jest prawo naturalne właśnie zwierząt. Słyszałem to właśnie z tego wykładu. Bardzo interesujące. Wiem o tym, że niektórzy ludzie bardzo źle interpretują ten fragment Pisma Świętego i chcą zrobić z siebie takich męczenników. Ktoś cię uderzy tutaj, dobrze, uderz mnie tutaj, a może jeszcze tam, a może gdzieś indziej, a ja będę tak dla Chrystusa cierpiał, a ty mnie tak bij. Nie, nie chodzi o taki masochizm duchowy czy fizyczny, chrześcijański. Nie o to chodzi. Chodzi o nawrócenie drugiego człowieka. Zauważmy, że kiedy Pan Jezus był aresztowany, kiedy żołnierz uderzył Pana Jezusa, to on nie nadstawił drugiego policzka i nie mówił, słuchaj, uderz mnie jeszcze raz, Ale powiedział do niego: jeśli coś złego powiedziałem, to mi to udowodnij. Natomiast jeżeli coś dobrego, to dlaczego mnie bijesz? A więc Panu Jezusowi również chodziło o to, żeby położyć kres złu, ale bez prawa odwetu, bez stosowania, przecież Pan Jezus, pewnie Pan Jezus nie, ale ktoś inny mógłby coś naubliżać temu człowiekowi, powiedzieć mu coś bardzo złego. Natomiast Pan Jezus w sposób bardzo kulturalny, w sposób bardzo spokojny, z miłością powiedział do tego człowieka, który zadawał mu ból. Kochani, miłość jest bezbronna, ale miłość nie jest bezsilna. Posiada taką siłę, która potrafi kruszyć nawet najbardziej zatwardziałych grzeszników, nawet tych, którzy agresją po prostu kipią wobec drugiego człowieka. Poprzez miłość zdarza się, że zamykają usta wszystkich tych, którzy są agresorami. I na koniec, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.